Bo ci powiem, że ty mocno uprościłaś sprawę. Mistrzostwo debiutanckiej książek to nie były te debiutanckie.
Dotychczas był pan bardziej znany jako autor powieści science fiction z gatunku, z rodzaju urban fantasy. Był pan nominowany aż dziesięć razy do nagrody Janusza Zajdla i raz pan tę nagrodę otrzymał. Proszę powiedzieć, dlaczego postanowił pan opuścić te gościnne progi science fiction i postanowił popełnić kryminał?
To znaczy ja nie do końca je opuściłem, bo jakby cały czas pozostaję gdzieś w tamtym kręgu, bo fantastyka to jest gatunek, który bardzo w momencie, kiedy autor zdobywa jakieś doświadczenie, jest bardzo dla niego otwarty, pozwala właściwie przekraczać wszystkie możliwe granice. Ale w pewnym momencie doszedłem do wniosku, że dla autora pewne ograniczenia są dobre. To znaczy, jeżeli pojawia się określone ograniczenie gatunkowe, jeżeli pojawia się, jak pojawiają się jakieś ramy, to jest formą ćwiczenia i doskonalenia warsztatu, także wejście w te konkretne ramy i spróbowanie w tych konkretnych już blokadach, ograniczeniach, których fantastyka nie ma. I wtedy stwierdziłem, że fajnie byłoby sięgnąć po inne rzeczy, które bardzo mocno mnie interesują. A kryminał czy thriller zawsze pełnił ważną funkcję pośród rzeczy, które oglądałem, pośród rzeczy, które przyswajałem, więc stwierdziłem, że spróbuję w tym kierunku.
Czyli miłośnicy no, pana twórczości science fiction mają powody, żeby się obawiać.
Nie do końca, to znaczy ja tam się będę cały czas pojawiał, tylko że tak jak mówię, to jest poligon, w sensie e, fantastyka zawsze funkcjonuje jako, jako pewnego rodzaju poligon doświadczalny, ale także e, możliwość do, do przetestowania wszystkich możliwych gatunków. Wszystkie gatunki mieszczą się w fantastyce. Ja tworzyłem już kryminały, tylko z elementami fantastycznymi. E, Teraz natomiast stwierdzam, że to jest taka chwila, w której e, szkoda byłoby stać cały czas w jednym punkcie i cały czas e, kierować się jakby w jedną tylko stronę. Fajnie jest dla twórcy każdego, jeżeli zmierza także w zupełnie różnych kierunkach, więc myślę sobie, że teraz będzie to w miarę równy podział.
Widzimy w pana twórczości nawiązania do popkultury. Widzimy nawiązania do iluzji, widzimy nawiązania do Ocean's Eleven.
Ja myślę sobie, że cały czas wszyscy żyjemy na styku rzeczywistości, tej, która nas otacza i popkultury właśnie, ponieważ pomimo tego, że żyjemy na co dzień i to jest rzeczywistość, w której jesteśmy, to jednak popkultura wyznacza nam pewne trendy. My pewne rzeczy wiemy wyłącznie z popkultury, uczymy się pewnych rzeczy wyłącznie z popkultury. Na przykład większość Polaków jednak wie, jak wygląda Nowy Jork wyłącznie z filmów, prawda? I oszuści, którzy tutaj są głównymi bohaterami, oni na tym polu operują, na tej granicy właśnie pomiędzy tym, co e, oczekujemy, tym, co e, gdzieś jest w tych mitach nowych popkulturowych, a naszej rzeczywistości. Te wszystkie mity typu nasze życie może się odmienić w ciągu jednego dnia, po prostu może się spełnić marzenie, od pucybuta do milionera. To są te punkty, w których w których wszelkiego rodzaju czy iluzjoniści właśnie, czy oszuści, czyli ci ludzie, którzy odwracają naszą uwagę, którzy karmią nas marzeniami, najlepiej działają. A to, co chciałem pokazać także w tej książce, to konfrontacja z rzeczywistością, jakby co się dzieje w chwili, kiedy te wszystkie marzenia, które są tak naprawdę szwindlami, oszustwami, przekrętami, co się, co się dzieje zaraz potem, co się dzieje, kiedy one się rzeczywiście z tą rzeczywistością konfrontują.
Wspomina pan też w notce na, y, okładkowej, że Szwindel oparty jest na faktach. Proszę powiedzieć, co w tej książce jest faktem, a co jest fikcją literacką.
Wszystkie przekręty, które się w niej pojawiają, szczególnie te mniejsze, są oparte na prawdziwych historiach, w jaki sposób dzisiaj oszukuje się odbiorców wszelkiego rodzaju. One oczywiście są minimalnie dostosowane do fabuły, ale generalnie to są przekręty, jakie, jakie faktycznie się dzieją, jakie się toczą. Główny wątek, czyli ten cały przekręt, wokół którego toczy się e, akcja, nie mówię o zwrocie akcji w samym finale, tylko o, o tym głównym, do czego dążą bohaterowie, to jest z kolei numer, który wydarzył się w latach osiemdziesiątych, był zrealizowany przynajmniej częściowo w latach osiemdziesiątych w Wielkiej Brytanii. I tam on się udał. Tam się udał i e, dopiero po dwóch latach gdzieś tam złapano sprawców z zupełnie innego powodu i ich, ich wtedy e, z, z tym numerem powiązano. Oczywiście bohaterowie są fikcyjni, ale e, stanowią też kompilację ludzi, których miałem okazję poznać, albo ludzi, o których, o których dużo słyszałem, e, na przykład od policjantów z wydziałów kryminalnych.
A proszę powiedzieć, co było tą główną inspiracją do tego, żeby powstał Szwindel?
Znaczy ja zawsze chciałem opowiadać o oszustach. Uważam, że e, to są, to jest ten rodzaj przestępstwa, który, e, który fascynuje mnie ze względu na to, że wymaga ogromnej znajomości psychologii, że jest zwykle wykalkulowany, że jest zwykle e, zrobiony z ogromną premedytacją. Zabójstwo, prawda, może się wydarzyć na różny sposób. Ktoś sobie je zaplanuje, owszem, ale w wielu przypadkach, czy podejrzewam, że w większości przypadków jest tak, że jest to dzieło afektu, jakiejś sytuacji, nerwów. Natomiast oszustwa nie da się zrobić w ten sposób. Oszustwo musi być zawsze wykalkulowane, jest wymierzone na czyjąś krzywdę, a co więcej, jak wiele sztuk walki, jak chociażby aikido, wykorzystuje to, co jest w nas, naszą siłę przeciwko nam samym. I I o tym chciałem też poopowiadać, bo to jest ten aspekt, na którym możemy być narażeni na co dzień. Oczywiście, że każdy z nas niby jest narażony na zabójstwo, prawda, w różnych okolicznościach, ale jednak w oszustwa wpadamy dużo łatwiej, od tych najprostszych e, przez całkiem złożone, które oszuści e, krążący realizują.
Bo zostawia pan furtkę otwartą w ostatnich, na ostatnich stronach książki, to możemy się spodziewać, że powstanie Szwindel dwa, a być może i Szwindel trzy, bo tak naprawdę możemy dopatrzyć się tam dwóch linii, które mogą być kontynuowane.
I zostawiłem tam furtkę rzeczywiście. Jeszcze nie szykuję się do, do, do tworzenia kontynuacji tej książki, bo nie mamy jeszcze tej historii i Wiem, w którą stronę mogłoby się to potoczyć, ale to są jakieś wydarzenia mgliste. Nie chciałbym zaczynać jakby swojego wejścia w nowy gatunek od wchodzenia od razu w serię i zamykania się w ramach serii. Jest tu dużo do wyeksploatowania w ramach kryminału i thrilleru, o czym chciałbym teraz poopowiadać. Natomiast myślę sobie, że w ciągu najbliższych lat dużo będę opowiadał o oszustach w różnych kontekstach. Jest nie tylko za pomocą tych konkretnych bohaterów, ale, ale także sięgając gdzieś po, po inne aspekty. Chociażby, nie wiem, może coś z tego wyjdzie, oszustwa matrymonialne bardzo popularne, które do dzisiaj funkcjonują, mają zupełnie nowe formuły, ale także jakieś formy brawurowych napadów przygotowywanych w taki czy inny sposób. Jest bardzo dużo tematów, które, jak obserwuję w polskim kryminale, nie są eksploatowane, czy też wręcz nie pojawiają się, a, a fajnie byłoby się tym posłużyć.
Czyli jakie to są najbliższe plany?
Znaczy, najbliższy, najbliższe moje plany, jeśli chodzi o literaturę e, sensacyjno-kryminalną, to jest, to jest thriller osadzony w moich rodzinnych Głuchołazach w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Tam się zaczęła powódź. E, I, i tam właśnie będę osadzał główną e, oś e, fabularną tej historii. E, będzie to thriller z mocnym osadzeniem historycznym, z mocnym odwzorowaniem tego, co się, e, co się tam wtedy wydarzyło.
A kolejne plany?
A kolejne plany, tam już, tam już sięgam, jakby sobie troszeczkę jeszcze ustawiam w kolejności, jak to wszystko ma wyglądać. Ja się dosyć długo przygotowywałem do poszerzenia gdzieś tam grona odbiorców, czy, czy nie chcę powiedzieć zmiany gatunkowej, ale dywersyfikacji gatunkowej. W związku z tym tych tytułów jest szereg, ale to jeszcze będziemy na spokojnie ustalać z wydawcą, co w następnej kolejności. Tych tytułów jest już z siedem osiem przygotowanych gdzieś do przodu.